Płyta Tygodnia w Radiu Chrześcijanin. Zapraszam do wysłuchania prezentacji przygotowanej w całości przez Sztuczną Inteligencję. To eksperymentalna forma, dlatego z góry przepraszamy za ewentualne niedociągnięcia. Dzień dobry, zanurzamy się dzisiaj w materiały dotyczące jednego z no, gigantów współczesnej sceny chrześcijańskiej w Stanach, zespołu Casting Crowns. Mamy tu naprawdę sporo danych o ich karierze, mnóstwo albumów, nagród, no imponujące to wszystko. Skala ich sukcesu, jak się spojrzy na liczby platynowe płyty, czołówki billboardu, aż trudno uwierzyć. Rzeczywiście ich dorobek jest y, naprawdę obszerny, a my dzisiaj, tak jak mówisz, przyjrzymy się bliżej jednemu, może trochę mniej typowemu wydawnictwu w ich dyskografii. Mówię o albumie Glorious Day Hymns of Faith. Spróbujemy, analizując dostępne, wiesz, biografie i recenzje, zrozumieć co za nim stało i, no jak go właściwie odebrano. Zobaczymy, co z tego najciekawszego wyniknie. Super. To może zacznijmy od samych początków. Co ciekawe, znalazłam dwie wersje co do daty startu. Raz pojawia się rok 999 na Florydzie, jako taki projekt studencki, a innym razem, że to jednak 2003 i Atlanta. Ale niezależnie od tego, kiedy dokładnie zaczęli, ten zespół, założony przez pastora Marka Hola, no, szybko nabrał rozpędu. Tak. Wygląda na to, że kluczowy był kontrakt z Beach Street Records. Co ciekawe, to wytwórnia należąca do Marka Millera, znanego muzyka country. To dość interesujące połączenie. No i ten debiut z 2003 roku, album Casting Crowns, od razu pokazał potencjał. 59. miejsce na głównym Billboard 200, drugie na liście chrześcijańskiej. To naprawdę mocny start. Dokładnie. A sprzedaż w samych Stanach ponad półtora miliona? No właśnie, podwójna platyna to to mówi samo za siebie, prawda? Umy Life Song czy The Altar and the Door lądowały w top 10, nawet top 5 Billboard 200, miliony sprzedanych płyt, złoto, platyna. To naprawdę pokazuje y, fenomen tego zespołu na amerykańskim rynku. Źródła wymieniają aż 9 albumów studyjnych do tego koncertowe, świąteczne, niezależne sporo tego do 2022 roku. Ten sukces komercyjny to jedno ale mają też w dorobku no właśnie bardziej nietypowe projekty jak ten wspomniany album z hymnami Glorious Day, Hymns of Faith. I tu pojawia się kolejna ciekawostka związana z dystrybucją. Początkowo w 2015 roku on był dostępny wyłącznie w sieci restauracji Cracker Barrel. Cracker Barrel to dosyć niecodzienny kanał dystrybucji jak na muzykę, nie? Czy te źródła jakoś sugerują dlaczego akurat tak? Może chcieli dotrzeć do innej publiczności? Wiesz co, źródła wprost z tego nie wyjaśniają, ale można hmm, trochę pospekulować. Cracker Barrel ma dość specyficzną klientelę, prawda? Często rodziny, osoby ceniące tradycje, może mniej aktywne cyfrowo. Więc to mógł być po prostu sposób na dotarcie właśnie do nich z albumem o takim, no, tradycyjnym charakterze jak hymny. Dopiero później, zdaje się, płyta trafiła do szerszej dystrybucji, może już z inną okładką. Rozumiem. A sama muzyka, bo koncepcja połączenia tych tradycyjnych hymnów ze stylem Casting Crowns brzmi intrygująco. Recenzje wspominają o takich folkowych klimatach, podobnych do ich wcześniejszego albumu Thrive, ale podobno struktura tej płyty nie wszystkim się spodobała. Dokładnie. Tu jest pewien powiedzmy haczyk. Album zawiera dwanaście utworów ale okazuje się, że tylko sześć to są nowe nagrania hymnów pozostała połowa to utwory już wcześniej przez nich wydane. Co prawda są tam inne hymny, które nagrali wcześniej, ale też co ciekawe, akustyczne wersje ich własnych przebojów, jak Praise You in the Storm czy If We Are the Body, a nawet studyjna wersja tytułowego Glorious Day, która pochodziła z innego albumu. Aha, czyli taka mieszanka starego z nowym. No teraz rozumiem, skąd mogły się wziąć te mieszane uczucia. A jak recenzenci oceniali te nowe aranżacje hymnów, ta sześć utworów. Te nowe wersje generalnie zbierały y, pochwały, wskazywano na przykład na taką naturalność i świetne harmonie wokalne w When We All Get to Heaven. Albo na countryowy klimat z bandżów Nothing But the Blood. Chwalono też emocjonalne wykonania My Jesus, I Love Thee and Sweet Hour of Prayer, gdzie główne partie śpiewają wokalistki zespołu Megan Garrett i Melody DiVivo, co nie jest u nich aż tak częste. Podkreślano dominację akustycznych instrumentów, skrzybiec, to nadawało spójny charakter tej części płyty. Brzmi dobrze, ale co z tą drugą częścią, tymi dodanymi hitami? To one budziły kontrowersje. Spójność całej płyty. Zamiast takiego jednolitego albumu z hymnami, powstała trochę hybryda. Padło nawet takie określenie jak leniwe wypełnienie. Sugerowano, że można było wybrać inne, bardziej pasujące stylistycznie utwory zespołu, albo po prostu nagrać więcej nowych hymnów. Oczywiście, trzeba dodać, były też głosy bardziej przychylne, które doceniały całość po prostu jako kolekcję dobrych utworów, mimo tej mieszanki. Czyli z jednej strony mamy udane, chwalone reinterpretacje klasyki, a z drugiej, no, kontrowersyjny dobór reszty materiału. To ciekawe, pokazuje, że nawet tak popularny zespół jak Casting Crowns przy takich mniej typowych projektach, no, nie jest wolny od krytyki. Podsumowując, yy, mamy do czynienia z zespołem o naprawdę ogromnym sukcesie komercyjnym w swoim gatunku, a ten album Glorious Day, Hymns of Faith, to taki interesujący eksperyment. Próba odświeżenia tradycji hymnów, która, no cóż, spotkała się z uznaniem za tych nowych aranżacji, ale i z pewnymi zastrzeżeniami co do koncepcji całości, jej spójności jako wydawnictwa. Warto samemu posłuchać i ocenić. I może na koniec taka myśl do refleksji jak właściwie takie nowoczesne aranżacje, dodanie współczesnych instrumentów wpływa na odbiór tych starych pieśni. Czy to jest sposób na ich powiedzmy uratowanie, na dotarcie do nowych pokoleń? Czy jednak jest to zmiana, która odbiera im coś z tego pierwotnego ducha, z ich oryginalnego charakteru? Ciekawe pytanie, prawda? Dziękujemy za wysłuchanie tej prezentacji. Mamy nadzieję, że była dla ciebie inspirująca i wartościowa. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich materiałów, śledź nasz kanał i dołącz do społeczności Radia Chrześcijanin. Do usłyszenia.